Hejcie siemaneczko, ludziska, z tej strony Prorok. Dzisiaj kontynuujemy grę, jaką jest Terraria. Tak, będziemy kontynuować grę, jaką jest Terraria. Gramy, naszą oczywiście pro, Prorok Polska, to nie mogło być inaczej. Pół godziny już grane. I świat Roke. Piszcie, do czego to jest nawiązanie, jeśli wiecie. No i tak, mamy nasz domek, naszą chatkę. Ja sobie chwilę jeszcze pograłem i zrobiłem sobie coś takiego. Przetopiłem oczywiście te rudy, rudy na... Rudy, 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 rudy na sztabki. Zrobiłem sobie strzała, potem te ogniste strzały i oczywiście łuczek. Ale że nie chcemy z tym wszystkim chodzić, musimy sobie skraftować coś. I tak, i zabiłem jakiegoś slime'a, który miał sto pięćdziesiąt H P. W domku mi się zespałnił jakiś czerwony albo różowy. Róż czerwony był na tle desek, różowy był na tle nieba. E, tak, e, zespałnił się w domu jakiś mob, jakiś, jakiś slime, który miał sto pięćdziesiąt życia. Więc trochę go tłukłem. Możemy jakąś dużą pochodnię zrobić. Hmm. Nie, iron barów na pewno nie będziemy robić. Ale chesta by... O, możemy zrobić tin anvil, ale... Na razie mam tego mało. Ja bym jednak zrobił skrzynkę na sam początek. I sobie jedną ułożył. Bo trzeba powkładać niezwykłe dropy do tej. Gwiazdki na pewno trzeba odłożyć. Dirta nie, nie trzeba odkładać. Pochodnie, trochę tego, trochę wood, trochę drewna nam się przyda. I możemy iść. I chyba zrobimy to tin anvil, bo tu mamy jeszcze trochę surowców. Ten nam nic nie zrobił, bo to jest króliczek. Teraz można się pomylić, czy to jest królik, czy to jest slime. Nie, to jest królik. Wszedłem na tą góreczkę sobie tylko i tak spojrzałem, jaka jest jaskinia. A jak jest jaskinia, to trzeba ją zwiedzić. Właśnie, póki zaczynamy odcinek, to muszę... Jest ok. Sorry. Musiałem sprawdzić, ile mam czasu. Po prostu, bo muszę wiedzieć, jak, kiedy odcinek zakończyć. Jeszcze muszę jakiś stoper położyć, żeby zaczynać i go odpalać, kiedy zaczynam nagrywać, bo tak ja mniej więcej wiem, kiedy mija określony czas, ale mniej więcej. Dobra, poczekajcie tylko sobie tą blokadę, którą stworzyłem, Zdejmę. Dobra, i możemy wchodzić. Postawmy parę pochodni. Okej. I mam jakieś... Co zdobyliśmy? Kasę trochę jedynie. Fajnie, kasę zdobyliśmy, wow. I trochę liny. A w skrzynce co jest? Wow. Tin bary. Jakieś eliksiry. O, skrzynkę możemy zebrać bardzo fajnie. Czy to jest surowy, czy to jest kamień? No, lid. A lidu nigdy mało. Chodźmy z pochodnią trochę głębiej. O, tu jest kolejna skrzynka. Wow. O, więcej team. Hop. Tak, po przytrzymaniu się skacze wyżej. Trochę. Cztery torcze dostaliśmy. To i tak dobrze. Dynia, nie wiem, co ona tutaj robi w ciemności. To mi pasuje. Szczerze. E, tak. Przydałoby się postawić pochodnie, żeby w ogóle cokolwiek widzieć. Mmm, jakieś surowce. Co tu, co tu mamy? Tin. Może nie do końca tego szukam, ale zawsze warto zebrać. Kurde. No tak. Po ciemku, ale... Hm, tu jest głęboko. A tu jest jakieś czegoś złoże, więc... Może by wypadało wykopać. A najpierw się dostaniemy do, do tego dzbanuszka tutaj.
Co to jest? Co? Jakiś tungsten. Nie wiem, co można z tungsten zrobić. Podejrzewam, że fajnie, że to znaleźliśmy, bo to się nam może pewnie przydać, ale naprawdę jeszcze nie wiem, co można z tego zrobić. Podejrzewam, że jak wejdę na Wikipedię odpowiedzialną za terrarię, to się wszystkiego dowiem. O, robi się ciekawie. Wiecie co? Nie, bo się stąd nie wydostaniemy zaraz. A, i tu już pochodni nie postawię. Ha! Weźmy sobie, zróbmy takiego mosta tutaj, żebyśmy mogli w ogóle stąd jakkolwiek wyczłapać się. Hop. Hop. Hopsa. Jeszcze mamy tą drugą dziurkę do zwiedzenia. Drugą dziurkę, jak to brzmi. Ojej, to, to źle brzmi strasznie. Drugą dziurkę do zwiedzenia. Tam jest slime. Tu by trzeba spaść. Nie. Tym bardziej, że to może być tamta dziura jeszcze głębsza przejście. Co możemy przypadkiem nie przeżyć. Fajnie, że w jedną stronę przeszliśmy, a w drugą już przejść nie możemy. Hopsala. No, trochę wyżej. Hop. Hop. Trochę kamienia, może nie, nie dzisiaj. No tak, wskoczyłbym, gdybym się nie, za, nie zawahał. Hops. I hop. O, udało się, na styk. Na styk trzeba przyznać, że się udało. A może jednak nie tyle pochodni. Bo to jest trochę strata ich. Tu sobie zostawmy parę pochodni.
Na pewno jak tutaj spadniemy, to nie będziemy mieli łatwego wyjścia. Więc sobie chciałbym takie coś. Hop. Powolutku. Pomalutku. Zrobimy sobie takie schodki. Nikt nam nie zabroni. Hop. Tak będziemy mogli schodzić wieki. Lead, lead, więcej leadu. Hop. Hop. Trochę tlenu, trochę tlenu. I kopiemy dalej. Tu jest woda dynamiczna w porównaniu do Minecrafta. Kolejne porównanie do Minecrafta. Wiem, ja już sam nie widzę. I może na tym zakończmy, bo zaraz sobie będzie się... Wiecie co, nie, uciekamy, bo zaraz sobie będzie mnóstwo zła, a ja nie chcę się z nim w obecnym stanie mierzyć. Hop. I do góry. Hop, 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 hop. Hop i lecimy z powrotem do góry, do mieszkania, do domku, do szałasu, do czego tam. O. Zasadźmy drzewka dwa, które ścięliśmy, bo może nam niedługo ich za... O właśnie, już się zaczęły prawdziwe potworki. Prawdziwe potworki, a są jakieś nieprawdziwe? No właśnie, są jakieś nieprawdziwe potworki. Tak, powiedziałem, że idę do domku, ale tak naprawdę będziemy się trzymać w okolicach domku, bo musimy znaleźć kolejną gwiazdkę. Bo już wiem, czego nie wiedziałem wcześniej, że... Czego, to wiedziałem wcześniej, tylko nie pamiętałem, jak to się robi. A tak a teraz wiem, że potrzebujemy trzy gwiazdki. Zrobienia jednego mana krystalu.
Co to jest? Tin. Nie, tin, tinu nie potrzebujemy na razie tyle. Nie, gwiazdki żadnej nie ma, wracamy się. On, one się później pojawiają. Chyba. Let's go, let's go. No. O, proszę, gwiazdka jest za nami. Spadła nam. I bardzo dobrze. Weźmy sobie. No serio. Ach. Trochę poskaczymy, ale to co? Otwórzmy sobie drzwi. I jesteśmy bezpieczni. To teraz tak. Otwórz. Aha, oczko. Oczko jest straszną zmorą. Teraz tak, co możemy odłożyć? To bym chciał odłożyć wszystko. I wziąć trzy gwiazdki. Tak jak i nieprzepalone te. To jest żel, to nie. Chyba wszystko. Teraz tak. O, jakieś miksturki możemy zrobić. Albo nie, albo bomby, no tak. Myślałem, że już miksturki możemy robić, to jednak chyba nie. Hmm, no tak. Co by tu... Nie. Nie, chesta nie chcę robić, bo chesty mam i zaraz je sobie postawimy. Chcę przetopić surowce. Okej. O, jeszcze ten tungsten właśnie. Gdzie my mamy tungsten? Aha, bo jak mamy skrzynkę otwartą, to możemy ze skrzynki korzystać. No proszę. Cztery tungsten. Jeden. O, i mamy mana krystal, który sobie tu ułożymy. Lead anvil. Sorry, ale z leadu sobie zrobimy anvila, bo jednak... A, czyli jak mamy skrzynkę otwartą, to fajnie. Mhm. Hammera do wyburzania ścian nie potrzebujemy. Wędkę sobie możemy zrobić. I na razie nic ciekawszego. Na razie wezmę te skrzynki, postawię tutaj. Hop.
<laughs> Bardzo śmieszne. Anvil. <laughs> Gdyby nie ten Halloween. Nagrywam jeszcze, jak jest Halloween. I one mają te wszystkie przebranka świetne. Czy ja mogę coś więcej z... Gwia... Nie tą gwiazdkę, poczekaj. Ale tą jak użyjemy, mamy jedno więcej many. Ha! Mamy o dwadzieścia punktów więcej many. Aha, czy jestem w zasięgu? Od kiedy można tory robić? Co? Tory można robić? Ej, nie wiedziałem, że można tory robić. Jestem w lekkim szoku. Ale mi się crafting wzbogacił teraz. O! Tin, tinowe narzędzia możemy robić. Fajnie. Że potrzebujemy tylko do dwunastu tin barów. Tinu mamy sporo, więc... O, może miecz by się przydało zrobić tinowego. Tin hełm. Lidowe. A to co to jest? Ciężki workbench. Ciężki workbench? Co on? No tak. Hop. Jesteśmy w zasięgu. Chyba. Czy coś nam to umożliwi dodatkowego, bo mamy... Albo nie jesteśmy w zasięgu. A jakby... Poczekajcie chwilę. Hop. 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 I ja bym... A jeszcze mam jednego chesta. No tak. To postawmy tego jeszcze jednego chesta. Możemy tu postawić, możemy tu postawić. I ja bym chciał zobaczyć...
Albo mamy za mało surowców, albo nie mamy czegoś, co to wykorzystuje. Możliwe. Opcje są prawdopodobne, nie można ich wykluczyć. To nam jest potrzebne tylko do przepalania. Kowadło będzie bardziej potrzebne tutaj. A to nie wiem jeszcze do czego służy, ale zostawmy w tym miejscu. Dobra. Nie, nie możemy pojedynczej gwiazdki użyć, szkoda. Wędkę też odłóż. Dobra. O, ale mi się... Czekaj, muszę, muszę sprawdzić wiadomości. Taki krótki odcineczek dzisiaj chyba będzie. Bardziej. Ha, i teraz pytanie. <laughs> Bardzo śmieszne. Naprawdę bardzo śmieszne. Ja coś będę musiał odpisać tam później. Ajajajajajajaj, ale mnie kusi, ale mnie kusi de kusi. Hop. Ryzyk fizyk. dwanaście punktów. Sorry, ale gwiazdka mnie turbo kusi. Nie, nie, nie odpuszczę takiej okazji. Żeby gwiazdki nie zdobyć? Taką okazję? Z... Błagam, jak my potrzebujemy tych gwiazdek. Jeszcze jedna i będziemy mieli kolejne dwadzieścia punktów many więcej. Teoretycznie mógłbym wziąć postrzelać do nich. Tylko że ich jest dwóch. <laughs> Nie, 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 po prostu. Gdyby ich dwóch nie było, to może... Czekaj, wyjdźmy. I zamknijmy i... Hop. Dobra, i jednego mniej. A ten się pali jeszcze, fajnie. Dobrze. A, i niektóre strzały nie wracają. A szkoda, coś zdobyliśmy? O, fajnie, zdobyliśmy soczeweczkę. To nam się może przydać, z tego co pamiętam, do wywołania jakiegoś bossa.
Nie, tak nie zrobimy. Tak tylko strzałem marnuję. A to może byśmy unikli tego. No otwórzcie się. Głupie, że nie można otwierać, jak się stoi przy tych drzwiach centralnie, ale dobra. Odnówmy sobie trochę strzał. Mamy dwie drewniane. Dobra, odzyskaliśmy ją. Ale dobra, odłóżmy to. I myślę, że w tym miejscu będziemy kończyć. No, w tym miejscu będziemy kończyć. Odcineczek. No ja się tylko przeciągnę. Między odcinkami chyba poprowadzę sobie tutaj kopalnię w dół. Na głębsze poziomy, żebyśmy mieli bezpośredni dostęp. Albo jakąś podziemie zrobimy w, w tym miejscu. No też trzeba mieć jakąś piwnicę. Dobudujemy może kolejny poziom. By się przydało. Ci się próbują dobić przez te drzwi, ale raczej dać rady nie dadzą. Więc ja się z wami żegnam. Komentował Prorok Polska. Widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach z Terrarii? Pewnie tak. Bo czemu nie? Terraria jest fajną grą. Więc widzimy się niebawem. Na razie, cześć.